Dzisiaj zabieramy Państwa w niezwykłe miejsce, do którego normalnie nie ma dostępu. My dzisiaj też tutaj dostaliśmy takie specjalne przepustki, zostaliśmy sprawdzeni, czy nie wnosimy żadnych niebezpiecznych rzeczy. I specjalnie dla Was będziemy się tutaj poruszać po tym obiekcie, który jest za mną. To miejsce to Strażnica Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej. Zapraszam. O tym, jak wygląda Strażnica Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej na Ławicy, co robią strażacy, kiedy nie gaszą pożarów i o tym, że ta strażnica właśnie skrywa najdroższą brykę w Wielkopolsce, dowiecie się z naszego materiału.
O, Państwowa Straż Pożarna troszeczkę różni się od Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej, tak? My tutaj jesteśmy w celu zabezpieczenia operacji lotniczych, zabezpieczenia pasażerów, którzy korzystają z portu lotniczego Poznań-Ławica, tak? Dysponujemy tak samo jak Państwowa Straż Pożarna czerwonymi samochodami, które mają środek gaśniczy i, i mniej więcej też takie same zadania wy, wykonują, tak? Specyfika jest troszeczkę inna, tak? Troszeczkę, jeżeli u nas y, mamy y, do czynienia ze zdarzeniem jakimś poważniejszym na lotnisku i uratujemy dwie, trzy osoby ze zdarzenia takiego, to już jest dla nas sukces, tak? Państwowa Straż Pożarna, jeżeli ma zdarzenie jakieś i, i zginie jedna osoba, czy, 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 czy dwie, to już jest porażka, tak? Także tutaj jest troszeczkę inna specyfika naszych działań. No, przepisami jesteśmy zobligowani do, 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 do tego. Musimy zapewnić czas reakcji odpowiedni, tak? Czas reakcji to, to, to jest od momentu uzyskania zgłoszenia o zdarzeniu do dotarcia w najdalsze miejsce pasa startowego. To jest dwie minuty, nie dłużej niż trzy minuty. Także my to, te, te wszystkie warunki spełniamy i, i, i jakoś sobie dajemy radę.
siedemdziesiąt pięć procent wypadków związanych z samolotami dzieje się w okolicach lotniska do kilkunastu, powiedzmy, kilometrów. No to teraz wiecie, że coś się dzieje, ale wiecie, że na przykład ten samolot nie doleci na miejsce i to się zdarza no, w okolicy tam powiedzmy dziewięciu do dziesięciu metrów, metrów, kilometrów, tak.
Kilometrów. Mamy rejon operacyjny osiem kilometrów, o średnicy osiem kilometrów od naszej strażnicy, także wszelkie wypadki, jeżeli mamy zgłoszenia, także powinniśmy udać się i, i, i pomagać.
Mhm. Mhm.
I, no wiadomo, Państwowa Straż Pożarna dotrze wcześniej od nas, tak?
Mhm.
No ale tutaj jeżeli dysponujemy już wiedzą jakąś fachową, także jedziemy i razem współpracujemy z, z Państwową Strażą Pożarną.
Mhm. Czyli jeśli jest wypadek, dajmy na to, nie wiem, pod Poznaniem, tam trzydzieści czterdzieści kilometrów, to wiadomo, że Państwowa Straż Pożarna dojeżdża pierwsza, ale czy wy też wtedy zabezpieczacie?
O to już... Nie, nie, nie. Nasz rejon operacyjny jest w promieniu ośmiu kilometrów od, od lotniska.
Mhm. Za nami stoją dwa wozy strażackie, takie olbrzymie i takie, które różnią się od tych wozów, które są w takiej Państwowej czy Ochotniczej Straży Pożarnej. Więc teraz kilka krótkich pytań i liczb. Ile macie wozów na stanie?
Na wyposażeniu Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej Portu Lotniczego Poznań-Ławica mamy trzy ciężkie samochody gaśnicze. Tak? Jeden, tak najmniejszy z nich o pojemności sześciu tysięcy litrów wody, sześciuset litrach środka pianotwórczego i proszku.
Mhm.
Tak? Te dwa, które teraz widzimy, ten jeden wyjechał akurat do zabezpieczenia tankowania statku powietrznego i on obsługuje te statki powietrzne, jeżeli jest taka konieczność.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak? Te dwa w razie działań gaśniczych, dwa ciężkie samochody gaśnicze o pojemności piętnastu tysięcy litrów wody, tysiąca pięciuset litrów środka pianotwórczego i dwustu pięćdziesięciu kilogramów proszki.
Mhm. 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 Jaki duży silnik ma taki samochód?
Obydwa te samochody, które są, mają po dwa silniki, tysiąc dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych, rozwijają prędkość do stu dwudziestu kilometrów na godzinę.
Mhm. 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 A jak szybko do setki?
Do setki dwadzieścia sekund.
No to całkiem niezły wynik przy takiej masie.
Tak, stąd się, stąd się bierze to, że, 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 że spełniamy normy przy spełnieniu y, czasu reakcji.
Mhm.
Tak? Te dwie minuty, w, które, w ciągu których musimy dotrzeć w najdalsze miejsce pasa startowego od y, otrzymania zgłoszenia o zdarzeniu na lotnisku.
Mhm. A czy, a ile pali taki samochód?
No w zależności, tak? osiemdziesiąt litrów przy, przy pracy autopompy, czterdzieści litrów na godzinę, przy, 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 na godzinę pracy.
Mhm. czterdzieści litrów benzyny czy ropy?
Są ropy, na ropę.
A gdzie tankujecie?
Tankujemy, jest zbiornik na terenie portu lotniczego, także jeżeli jest poniżej normy, jedziemy, tankujemy, cały czas są w gotowości te samochody, cały czas mają odpowiednią ilość ropy.
Punkt alarmowy lotniskowy Służby Ratowniczo-Gaśniczej, Port Lotniczy Poznań-Ławica, dyżurny Jarosław Rach.
I co tutaj robimy?
Tutaj przyjmujemy zgłoszenia, które spływają od wieży, czyli od kontrolerów ruchu lotniczego oraz z terminali płyty lotniska o interwencjach, mhm. które są przewidziane dla Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej.
Czyli oprócz klasyki, która całe szczęście na Ławicy jeszcze nie miała miejsca, że coś się dzieje z samolotem, to jakie może być to zgłoszenie?
To może być zgłoszenie w celu udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy mhm. przedmedycznej, czyli wszyscy strażacy, którzy są w Lotniskowej Służby, Służbie Ratowniczo-Gaśniczej, są przeszkoleni do tego, aby takiej, takiej pomocy udzielić. Takich informacji do nas spływa bardzo dużo, szczególnie w okresie letnim, gdy dużo jest lotów czarterowych, <clears throat> ale również Mamy sporo interwencji dotyczących neutralizacji plam, oleju, mhm.
Mhm.
paliwa, także również takie działania podejmujemy.
I w tym momencie powinniśmy obalić wszystkie mity o Kasanowie i o innych Don Juanach. Otóż najlepszymi kochankami niewątpliwie są strażacy. Najszybciej się ubierają w razie powrotu męża. Gdybyście zastanawiali się, w jaki sposób rano oszczędzić czas, to jest to naprawdę dobry patent. Wkładacie buty w spodnie i wskakujecie w nie po prostu. I voilà, dwie trzy minuty oszczędzone i spokojnie można przez ten czas jeszcze trochę pospać. Nie jeden chłopiec w dzieciństwie marzy o tym, żeby zostać strażakiem. Ci panowie swoje dziecięce marzenia spełnili i strażakami zostali. A w jaki sposób strażak dba o swoją formę?
Przede wszystkim codzienna aktywność fizyczna. E, Będąc na zmianie, mamy dostęp do siłowni, gdzie ćwiczymy oraz oczywiście w wolnym czasie poza pracą możemy korzystać z różnego rodzaju form aktywności, na przykład z multisportu, udając się na siłownię e, czy basen, ponieważ forma fizyczna w naszej pracy jest oczywiście bardzo istotna.
Naszą sympatią strażacy cieszyli się od zawsze, ale od dziś już troszeczkę więcej wiemy o tym, jak wygląda praca w Strażnicy Lotniskowej Służby Ratowniczo-Gaśniczej na Ławicy. A za dzisiejszą gościnę bardzo serdecznie strażakom dziękujemy i życzymy samych spokojnych dyżurów.